I don't have to do any kind of educating or destigmatizing or handholding because I have people coming to me saying, you know, should I take Wellbutrin or Effexor, you know, or like um, my Pilates instructor is on Paxil, but my dental hygienist said that Zoloft is better.
Dziś nie muszę edukować, destygmatyzować ani trzymać za rączkę. Ludzie pytają, czy mają brać Wellbutrin czy Effexor, bo ich instruktorka pilatesu bierze Paxil, ale higienistka zaleca Zoloft i czym się to
And like, what's the difference?
There was really no maintenance about it.
różni?
There was really no checking in on how are you feeling?
Nikt nie wnika, nie pyta, jak się pan czuje, jak tam głowa, jak emocje.
What's going on up here? Like, what's your emotional state like?
Wszystko jest transakcyjne.
It was just very transactional.
Medicine has become industrialized to the point where doctors kind of function like workers on an assembly line.
Medycyna się uprzemysłowiła. Lekarze są jak pracownicy przy taśmie.
And after him, all of my psychiatrists, I guess, were very transactional.
Wszyscy moi psychiatrzy byli transakcyjni.
And I found people who were transactional 'cause I was like, I don't wanna get into what I'm feeling.
Sam ich wyszukiwałem, bo nie chciałem rozmawiać o tym, co czułem.
I don't wanna talk about that.
There's enormous pressure on doctors to see patients quickly, to get them in and out, to prescribe pills, because that's what third-party payers will reimburse.
Presja jest olbrzymia, by przyjmować klientów szybko i przepisywać dużo leków, bo za to zwracają ubezpieczyciele.
Like, one doctor was just like, can you tell me about your childhood, like in Texas?
Jeden lekarz zapytał o moje dzieciństwo w Teksasie.
And I was like, I don't wanna. I was like, let's just get to the script part.
Powiedziałem, że nie chcę rozmowy, tylko receptę.
We're now asking patients, were they satisfied with their service?
Pytamy pacjentów, czy są zadowoleni z obsługi.
Doctors very eager to be rated highly because their professional advancement is tied to how they do on those surveys.
Lekarze chcą mieć wysokie oceny, ponieważ od tego zależy ich kariera. Nic dziwnego, że tak zmotywowani przepisują pacjentom to, co ci zechcą.
So naturally, with all of those kinds of invisible incentives, you know, doctors will write for what patients want.
Drugim problemem jest to, że te leki doraźnie pomagają.
The other issue is that in the short term, these agents really work.